Witamy wszystkich serdecznie, wszystkich piątkowiczów, absolwentów, nauczycieli i wszelakie grono odbiorcze. To jest Szymon.
To jest Janek.
I gościmy dzisiaj w naszym studio Pawła Grzywnę, który jest kandydatem na przewodniczącego samorządu uczniowskiego w najbliższym roku szkolnym. Cześć, Pawle.
Hej.
Mamy do Ciebie parę pytań. Szymon, może zaczniesz od takich pytań na rozgrzewkę.
No na początku mam takie szybkie strzały, szybkie pytania, szybka odpowiedź.
O.
Niektóre wymagają trochę więcej elaboracji, ale myślę, że z tymi pierwszymi na pewno się uporasz. No to zaczynamy. Ulubiona piosenka.
Ulubiona piosenka? W moim przypadku to w sumie dość ciężki wybór, ponieważ jestem osobą, która regularnie słucha wszelkiego rodzaju muzyki, dosłownie od Taylor Swift do Lany Del Rey. Słucham naprawdę wszystkiego. I sądzę, że w ostatnim czasie, w mojej, tego czego najczęściej słucham, sądzę, że można powiedzieć, że byłaby to Summertime Sadness Lany Del Rey.
O, okej.
Konkretna odpowiedź, bardzo szybka, podoba nam się. Jak jesteś takim amatorem muzyki, to pewnie będziesz wiedział, kto śpiewał Pszczółkę Maję.
Pszczółkę Maję, Zbigniew Wodecki?
O, dobrze.
A, nie.
A jaki jest twój największy idol?
Największy idol? Ogólnie idol, czy z jakiejś
Tak, ogólnie idol.
specyficznej dziedziny? No to ciężko mi w sumie powiedzieć, ponieważ ja nie mam takiej jednej osoby, do której chciałbym się tak całkowicie być tak jak ona. Ja personalnie widzę, że nie każda osoba jest idealna, ale w każdej osobie jest coś, co w mojej opinii powinno by naśladować, czy powinno by się powielać. Więc w mojej opinii tak ciężko wybrać tylko jedną specyficzną osobę, którą chciałbym się tak w pełni utożsamiać.
Mhm.
Ale jakbym miał tak najbliżej wskazać, kto jest taką osobą, która jest mi najbliżej, jakby to powiedzieć, do takiego ideału idola, to personalnie powiedziałbym może, że Taylor Swift właśnie. To właśnie jest taki mój wybór.
Okej. Ulubiony nauczyciel.
A, tutaj ciężkie, ciężkie pytanie <laughs> jest, widzę. Już na sam początek takie. No. Tutaj też wybór nie jest prosty również, ponieważ jest wielu nauczycieli bardzo dobrych w naszej szkole. I sądzę, że jednak w moim przypadku ta rozgrywka takiego miana takiego najlepszego nauczyciela jest między dwójką, między profesorem Zdawczykiem a profesorem Kobylcem. I tutaj wybór jest naprawdę ciężki, więc powiem, że ta dwójka będzie na pierwszym miejscu ode mnie.
Dobrze.
To może tak, masz powiedzmy 30 sekund, wymień jak najwięcej krajów na literę D.
Na D? O, dobra, <laughs> spróbujmy. Dania, Dominikana, Dominika, o, D.
Kurde, ciężkie pytanie.
Jeszcze.
<laughs> Jeszcze coś jest na D?
Ja nie liczę 30 sekund, ale jesteśmy mniej więcej w połowie, co nie?
Ja myślę, jakie kraje są.
D. No właśnie.
Też myślę.
D.
Mam jedno na pewno, ale...
Czy coś jeszcze jest?
Dobra.
Dobra.
Ja myślałem o Djibouti.
A, Djibouti jeszcze.
A, jest, Djibouti.
Jeszcze jakieś?
Kurde.
Na pewno jeszcze jakie jest.
Dobra. No.
Jakieś jest.
Coś musi być.
<laughs> Dowiemy się w następnych wywiadach.
Dowiemy się na pewno w następnych wywiadach. Dobrze.
To może teraz, już tak bardziej przechodząc do meritum, powiedz po jednej zalecie i wadzie każdego sztabu, kandydata, z którego...
Tutaj bez zbędnych kokieterii, nie uniżając sobie.
Tak po prostu co sądzę.
Tak.
Dobrze. Razem ze swoim sztabem, czy bez?
Nie, nie, nie.
O, dobrze, tylko kontrkandydaci.
Tylko kontrkandydatów i kontrkandydatek.
No to na początek może zacząłbym od sztabu Mateusza Jaworskiego.
No.
Więc przede wszystkim, co mi się u nich bardzo podoba, to jest to podejście do takiego zwykłego ucznia naszej szkoły. W sensie ten cały Dzień Witkowskiego, który był wczoraj, pamiętam. To było naprawdę w mojej opinii coś, co jest naprawdę bardzo dobre, ponieważ ty nie tylko możesz jakby tak dowiedzieć się, co myślą tacy zwykli uczniowie, którzy później będą na ciebie głosować, ale także bardziej się z nimi poznać, dowiedzieć się też, jak myślą i jakie mają opinie na dane tematy. Więc to zdecydowanie jest taki największy, największy plus tego sztabu, w mojej opinii. A co do minusów, to kurde, ciężko momentami aż wybrać. <laughs> W sensie ciężko wymyślić. Powiedziałbym w sumie, że może ta taka momentami za duża formalność, to w mojej opinii, ponieważ nasza kampania jest zdecydowanie przeciwieństwem bycia formalną, więc to taka momentami przesadna ta formalność w mojej opinii, ale też są momenty, gdy jak najbardziej powiem, że sposób kampanii jest podobny do naszego sposobu kampanii. Dalej tu może sztab Julki Syryjczyk bym poszedł z nim dalej.
Mm.
To jak na plus, to w mojej opinii na pewno bardzo podobały mi się ulotki, które rozdawali. Były bardzo, bardzo schludnie zrobione, bardzo właśnie był kod QR, było bez zbędnego tekstu, ludzie mogli sobie jak najbardziej zeskanować sobie go w dowolnej chwili, czy nawet zabrać do domu i zrobić to później. Plus też bardzo podoba mi się koncept koszyczka na ulotki stojącego przy schodach bodajże, to jest na półpiętrze, można to tak nazwać. I tam właśnie możliwość oddawania tych ulotek, żeby nie wyrzucać ich do śmietników, nie zostawiać ich w salach lekcyjnych, to jest według mnie bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ to ogranicza liczbę tych śmieci, które też ułatwia zdecydowanie pracę paniom sprzątaczkom później w naszej szkole.
Bardzo dobre rozwiązanie.
A co do minusów, to tutaj będzie podobnie jak w przypadku sztabu Mateusza. Zdecydowanie ta formalność. Tutaj jednak powiem, że dość ta formalność jest na zdecydowanie poziomie <laughs> ponad to, co sztab Mateusza momentami jak jest. I tutaj ta formalność zdecydowanie jest u mnie za wysoka. W sensie jest to takie Przeformalizowanie tych wielu konceptów i brakuje mi takiego podejścia do zwykłego ucznia, jak to staramy się robić my i starają się robić na przykład Michał i Mateusz. No i dalej został już tylko sztab Michała. Z plusów to na pewno ostatni spot, który nagrali. Bardzo, <laughs> bardzo mi się podobał personalnie. Naprawdę doceniam zarówno umiejętności Michała, jak i cały ten spot, jaki był nagrany.
Ewidentnie wielki nakład pracy.
Tak, <laughs> dokładnie.
Najęcie Auli.
<laughs> Więc to na pewno mi się podobało.
Tego nie zobaczycie na debacie.
Dokładnie, dokładnie. No, a z minusów to mi personalnie nie podpadły do gustu grafiki na Instagramie. Według mnie ten kolor pomarańczowy pomieszany lekko z tym białym na tych grafikach postulatowych nie do końca dobrze wkomponowuje się, w sensie jest zbyt słabo wyróżniającym się. Nie jest on na przykład jak kolor niebieski od Mateusza, czy tak nasz kolor czerwony. To jest jednak taki kolor, który łatwo zgubić gdzieś, przewijając przez Instagrama, więc tak bym powiedział z tych największych plusów i minusów kontrkandydatów.
A myślisz, że który z kontrkandydatów zagrozi ci najbardziej, jeżeli chodzi o posadę?
Który... <laughs> No to na ten moment sądzę, że to właśnie sztab Mateusza jest takim największym, największym przeciwnikiem.
Mhm.
Widać tę motywację u nich, widać zdecydowanie nie odpuszczają, pomimo że zostało już tylko kilka dni tej kampanii wyborczej. No i mam nadzieję, że będzie walka z nimi bardzo owocna i zdecydowanie na debacie również. Liczę na bardzo owocną debatę i bardzo owocną rozmowę również z nimi.
Dzięki. Następne pytanie odnośnie twojej takiej hasła wyborczego, można powiedzieć. Gorzej nie będzie. Zastanawiam się, co chcesz w tym przekazać, skąd się wziął pomysł na takie hasło, bo no nie wiem, mi się kojarzy nie bardzo z rozwojem, tylko raczej z takim utrzymaniem tego, co jest, a nie spadaniem. Czyli tutaj nie jak ktoś mówi to, to słyszę, nie słyszę żadnych innowacyjnych pomysłów i skąd taki pomysł?
Mhm. Tak, w sensie rozumiem obawy, ponieważ hasło jest przede wszystkim celem naszego hasła. Jak siedliśmy grupowo, sztabowo, żeby je wymyślić, było właśnie to, żeby było ono w miarę krótkie i w miarę chwytliwe. I właśnie gdy wpadliśmy na pomysł właśnie tego hasła, zdecydowanie spełniało ono oba te kryteria. Łatwo wpadało ono w ucho, nie było ono też za długie, żeby też wiadomo nie zajmować za dużo miejsca i też ułatwić ludziom zapamiętanie go po prostu. W sensie przede wszystkim głównym przesłaniem tego hasła jest niezadowolenie, które wynikało z pracy ostatnich samorządów, które w naszej opinii nie do końca spełniły właśnie wszystkie postulaty, pomimo iż zapowiadały naprawdę dużo i te postulaty były naprawdę dobre, to jednak takie rzeczy w sumie podstawowe, jak na przykład rok temu proponowana wypożyczalnia ładowarek, kalkulatorów, nie działa niestety dalej, co było bardzo przydatne, sam wielokrotnie zapominam <laughs> kalkulatora na sprawdziany, no, szczególnie z matematyki. Więc to jest takie to...
W matematyce masz na kalkulator? Na sprawdzianie?
Można.
Z kim masz matematykę?
Z profesor Borczman. Ale jest prosty tylko kalkulator, nie.
Ale to i tak zawsze coś.
I tak fajnie, no.
<laughs> Tablic matematycznych już nie można niestety, więc to jest większy problem.
Mhm.
Ale dobrze, że jest przynajmniej kalkulator. I właśnie jak tak mówiłem, to właśnie to niezadowolenie było największym przesłaniem za tym i nasze postulaty staramy się przede wszystkim, żeby były sprawdzone, były one wszystkie dyskutowane z dyrektor Bezdeń, nie wprowadzamy żadnych postulatów, na które nie było zgody, nie były one już dyskutowane z panią dyrektor, ponieważ to byłoby zwykły populizm i zdecydowanie zaprzeczanie tego, w co sądzimy i jak chcemy zmienić tę szkołę.
Mhm.
A co byście zmienili, żeby nie być jak poprzedni samorząd?
Więc przede wszystkim powiedziałbym, że przede wszystkim jesteśmy grupą ludzi zaangażowanych, ludzi, którzy nie startują tylko do wyborów, żeby tylko być tym przewodniczącym, wiceprzewodniczącym, żeby mieć ten tytuł, tylko my naprawdę chcemy coś zmienić, chcemy wpłynąć na tę szkołę w jakimś pozytywnym aspekcie, szczególnie po ostatnich ciężkich latach COVID-u, kiedy szkoła była często na nauczaniu zdalnym, kiedy nie było takiej możliwości takiego przeprowadzania tak wielu akcji wewnątrzszkolnych. Ja na przykład przyszedłem do szkoły już po pierwszym lockdownie, w 8 klasie byłem właśnie, gdy po raz pierwszy zamknięto szkoły i ja nie do końca doświadczyłem tej całej piątkowej atmosfery, o której zawsze mi opowiadano, o której tak zawsze słyszałem, o tym zgraniu wewnątrzszkolnym, o tej właśnie inicjatywie, o tym lokalnym patriotyzmie, a tym nie doświadczyłem tego. I właśnie to jest nasz taki postulat, żeby po prostu przybliżyć, żeby po prostu po tej pandemii, po tym ciężkim czasie spróbować jednak i zdecydowanie wprowadzić te rzeczy, które tak stały tym właśnie, tym byciem piątkowiczem, żeby już nie było to pusty slogan, tylko byłoby też to coś zdecydowanie realnego.
Dobra, ja mam pytanie jeszcze do twojego loga. Widzę, że tutaj masz na piersi logo i zastanawiam się, czy inspirowaliście się, albo czy przynajmniej mieliście na myśli może, bo jak ja patrzę na tę naklejkę wlepkę, to kojarzy mi się ona z ilustracją Międzynarodówki Komunistycznej.
Jest tak, jest logo. Tak.
Głowa Engelsa, Marksa i Lenina, więc tutaj pytanie, czy chciałeś przez to coś powiedzieć, czy w ogóle to nieświadomie tak wyszło, czy jaka jest historia tego?
Nie, historia loga jest zdecydowanie, nie planowaliśmy nawiązywać do loga Międzynarodówki, wyszło to przypadkowo akurat, taki był nasz koncept, moja koleżanka Magda, która rysowała logo, też <laughs> gdy później słyszała od wielu ludzi na korytarzu, ponieważ nie wy pierwsi zauważyliście podobieństwo, była dość zdziwiona, <laughs> że właśnie takie logo.
Historia ci kulisy. Mhm. Mhm. Przekaz podprogowy.
Tak. <laughs> Więc generalnie to nie było to nawiązanie świadome i była to głównie raczej koncepcja. W sensie nie było to celowe nawiązanie do loga Międzynarodówki.
Dobra.
Ja mam jeszcze pytanie odnośnie klubu tanecznego, który ma funkcjonować w szkole. Czy mógłbyś przybliżyć szczegóły propos niego?
Oczywiście. Klub taneczny to jest zdecydowanie to, o czym słyszeliśmy, także rozmawiając z członkami naszego sztabu. Wiele osób, na przykład Zosia Tokarz, Ala Downar i Julia Franczak, tańczą prywatnie i robią to od dłuższego czasu. Jednak nie do końca odpowiada im bycie w cheerleaderkach szkolnych, które działają. Już w tym roku bodajże miały już kilka treningów nawet, ponieważ dopytywaliśmy się o to WF-istek. I jednak, jak się dowiedziałem od nich, bycie w cheerleaderkach a klub taneczny są dwie zupełnie różne rzeczy. I jednak nie do końca odpowiada im właśnie zostanie częścią tego drużyny cheerleaderek, ale zdecydowanie chętnie byłyby za tym jednak za klubem tanecznym. I ogólnie idea jest taka, żeby oczywiście WF-iści raczej odpowiadają w tym kontekście, ponieważ wiadomo, wchodziłyby dodatkowe godziny, ludzie nie mają czasu, ludzie mają inne swoje zajęcia, to wiadomo, WF-istów nie należy tym obciążać, ponieważ i tak ludzie się mają już zdecydowanie dużo, dużo, dużo zajęć w wolnym czasie. I zdecydowanie proponowaliśmy coś w stylu takiego, ponieważ jak sądzimy, samorząd powinien być łącznikiem między dyrekcją a uczniami. Nie, samorząd nie powinien sam ciągnąć wszystkiego, powinien on próbować przekazać postulaty uczniów do dyrekcji, próbować je zrealizować. I właśnie sądziliśmy, żeby nie tylko spośród zwykłych, spośród uczniów, uczennic, które byłyby chętni poprowadzić taki właśnie klub, ale także poszukać wśród znajomych. Sam mam wiele znajomych i znajomych, którzy już na przykład w operze krakowskiej udzielają się bardzo aktywnie i byliby skorzy poprowadzić właśnie taki klub w naszej szkole. Oczywiście pozostaje też jeszcze kwestia dogadania się dokładnego miejsca, wynajmu sali, salki, bądź nawet możliwości organizacji tego tutaj w szkole, choć o to mogłoby być zdecydowanie trudniej. Więc to jest taka kwestia, która również jest bardzo ważna, ale również mamy już pewne opcje i będziemy próbować dostać się właśnie, żeby zdobyć najważniejsze miejsce, czyli miejsce, gdzie ludzie ci mają w ogóle ćwiczyć i rozwijać swoje pasje.
Dobra, dzięki Ci wielkie za Twój czas. Życzymy Ci powodzenia na debacie i
Dziękuję bardzo.
Mhm.
w dalszym ciągu kampanii. Jakbyś chciał się poczęstować daktyla, to się
O, to ja bardzo chętnie daktyla przyjmę.
<laughs> Dobra. Dzięki Ci wielkie za przyjście.
Dzięki. Dzięki wielkie.
To było bardzo miłe spotkanie.
Dzięki. To chyba.